Cały świat czai się na nasz narodowy skarb, na świętość odziedziczoną po babci. Wszyscy chcą lepić pierogi. Czy możemy na to pozwolić? Jak najbardziej. Jeszcze jak! To jest bardzo patriotyczna i trochę romantyczna historia. Słuchaj tego. Grupka młodych Polaków urodzonych już w Berlinie pomyślała pewnego dnia: dobra, może wychowaliśmy się w Niemczech, ale polską kuchnię to trzeba szanować. Więc zaczęli lepić pierogi, a potem zapraszać kolejne osoby. I kolejne. Z Polski, z Niemiec, z całego świata. I tak powstał Pierogi Social Club. Na chwałę polskiej dumy narodowej.
Zawsze się tak czułam, że ani jestem Polką, ani jestem Niemką. A tak naprawdę to jestem Polką i Niemką. Pierogi Social Club między innymi, nie tylko. To jest, myślę, takie miejsce, gdzie ludzie przypominają sobie, że jednak nie da się człowieka rozdzielić na dwa kawałki albo na większe części, tylko jesteśmy jedną osobą.
A jak lepisz pierogi, to kim jesteś?
Polką na 100%!
Przy pierogach budzi się polski kawałek tożsamości Natalii. Podobnie jest z Janem.
Zawsze jak jechaliśmy do Polski, to babcia nas przywitała z pierogami. Stwierdziłem po prostu, że muszę się to nauczyć, bo jak babcia nie może już, no to kto to ma robić? Bo moja mama powiedziała, nie, to za trudne, za dużo roboty, ale ja stwierdziłem, że to przecież nie może być, że nie będziemy jeść pierogi na Wigilię. Babcia jeszcze tam pomaga, ile się da.
Babcia nadzoruje.
Tak, dokładnie, no.
Jak kierownik budowy.
O, dokładnie tak.
A kto przychodzi na warsztaty lepienia pierogów?
I wanted to show a bit of Poland to my roommate and also make pierogi myself because I've never made them. It's always my mom and my grandma.
Przyprowadziłam moich przyjaciół z zagranicy, żeby poznali trochę polskiej kultury. Więc mamy tu trochę ludzi z Niemiec, trochę z Tunezji, z Izraela.
Robienie pierogów, no to jest pewien proces, a jedyne, co ja robiłem do tej pory, to je lepiłem.
Czyli dzisiaj się nauczysz od zera.
Tak.
Are you crying already?
Yeah.
Big boys can cry too.
Yeah. Not just when it comes to onions.
So I come from a part of the US where you can easily find pierogi. And when I moved to Germany, I thought that there would be more pierogi because I'm closer to Poland, and I was disappointed that there was not. When I can't find something, I learn to make it myself.
Po trzygodzinnym krojeniu, mieszaniu, nadziewaniu i lepieniu przyszedł czas na kolację. Czy naszej międzynarodowej ekipie smakowało?
Bardzo smacznie, bo dokładali wiele razy. <laughs> Wiele dokładek poszło. Uświadomiłam sobie, jaka ciężka to jest robota, żeby zrobić taką porcję pierogów. Lepienie ciasta, rozwałkowywanie go, żeby było takie cienkie, no to jest sztuka. To jest sztuka.
Zrobisz na święta, czy już ty dzisiaj to wykończysz?
Będę polegać na mojej mamie. <laughs> Na święta chyba jeszcze, bo nie robię takich dobrych, ale będę się uczyć.
Nie bez przyczyny to jednak babcie lepią pierogi najlepiej. Kluczem jest doświadczenie. Ale tradycję należy pielęgnować, bez względu na szerokość geograficzną.